Cześć wszystkim, tu Rafał Ostrowski. Witam Was na moim kanale, gdzie zajmujemy się wszystkim, co związane z naprawą i utrzymaniem samochodów. Nie zapomnij subskrybować kanału, żeby nie przegapić żadnych nowych poradników i wskazówek. A teraz przejdźmy do dzisiejszego tematu.
Istnieją dwa popularne typy wentylatorów chłodzących stosowanych we współczesnych pojazdach: elektryczny wentylator chłodzący i mechaniczny wentylator chłodzący. Jak działa wentylator chłodzący silnik? Elektryczny wentylator chłodzący. Silnik elektryczny, silnik wentylatora chłodzącego, obraca łopatki wentylatora, które zasysają powietrze przez chłodnicę. Pojazd może mieć jeden lub więcej wentylatorów chłodzących. Silnik jest aktywowany, gdy temperatura silnika osiągnie określoną wartość i będzie działał, dopóki temperatura nie spadnie poniżej określonej wartości. Często zdarza się, że wentylator pracuje po wyłaczeniu pojazdu. Temperatura silnika jest monitorowana przez czujnik temperatury silnika, a silnik wentylatora chłodzącego jest sterowany przez przełącznik elektryczny. Przełącznikiem tym może być sam czujnik temperatury, przekaźnik sterujący wentylatorem lub moduł sterujący silnika, w zależności od typu pojazdu. W wielu pojazdach wentylatory działają z różnymi prędkościami, w zależności od temperatury silnika. Temperatura silnika wzrasta i silnik może się przegrzewać, zwłaszcza podczas jazdy z mniejszą prędkością. Klimatyzator nie może wydmuchiwać zimnego powietrza. Mechaniczny wentylator chłodzący. Samochody ciężarowe i starsze pojazdy mogą wykorzystywać mechaniczne łopatki wentylatora zamontowane na kole pasowym, które jest napędzane przez silnik lub pasek wentylatora. Mechaniczne łopatki wentylatora SA napędzane w połączeniu z urządzeniem sprzęgającym zwanym sprzęgłem wentylatora. Urządzenie to wykorzystuje piastę zawierającą żel silikonowy, który rozszerza się wraz ze wzrostem temperatury silnika. To rozszerzenie blokuje piastę wentylatora i łopatki wentylatora, a następnie zasysa powietrze przez chłodnicę.